Masz takiego gościa, który po drugiej stronie siatki jeszcze bardziej cię nakręca do tego, żeby zagrać dobry mecz?
Wiesz, jak ktoś mnie sprowokuje, jak ktoś zacznie w moją stronę, to jest super. To ja to bardzo lubię, jak ktoś zacznie mnie prowokować.
Ale czekaj, ale jest ktoś taki na przykład, z kim grasz względnie regularnie, bo tam się przecinacie, no...
Nie, raczej nie. Raczej zawodnicy też się nauczyli, że po prostu trzeba na mnie machnąć ręką i trochę już nie reagują na to. Bo no tak jest niestety. <laughs>
<laughs> No bo tutaj wracamy do punktu...
Znaczy wiadomo, jest też kilka zawodników, których ja też wiem, że nie można sprowokować, bo jak ich sprowokujesz, to on zacznie grać lepiej. Bo jest kilku...
No to kto jest taki?
No masz na przykład Erwina Ngapetha, który taki jest. Sądzę, że nie ma sensu też jakiegoś Leala prowokować, Simona. Sądzę, że Wilfredo też nie ma co prowokować. Na przykład jak mówię, ma słabszy dzień albo gorszy, to nie zostaw go.
<laughs> Okej.
Nie dawaj mu pretekstu, nie?
Nie mieszaj przy tym.
Trzeba to też robić z głową. Ale no i to są tacy zawodnicy, których musisz, wiesz, no musisz mieć tą czutkę, kiedy i co i jak, nie?
Mhm. Ale już macie coś takiego, że rozmawiacie o LA, bo jak był u mnie Kochan, to mówił, że tam od razu tak naprawdę poprzednie igrzyska były tematem już 3 lata przed igrzyskami.